Podczas interwencji policji uciekł jeden z zamieszanych w handel narkotykami. Jak udało się ustalić, jest poszukiwany listem gończym. Zadaniem prewencji jest zatrzymanie przestępcy. W takim razie, widzowie, udajemy się, żeby zatrzymać tutaj osobę poszukiwaną listem gończym oraz która ostatnio też uciekła policji. Przypomnę wam jeszcze tylko o zostawieniu łapki w górę oraz o zostawieniu subika. W ogóle pokażę wam, czym jedziemy. Zobaczcie, jesteśmy tak specjalnie uzbrojonym oddziałem prewencji, w sensie zwykłą prewencją, tylko już przygotowaną na właśnie tego typu akcje, bo specjalnie na taką akcję mamy przygotowane specjalne typy broni, aby po prostu zachować bezpieczeństwo dla nas. Dobra, wyłączę sygnały, bo już zbliżamy się tutaj do domu. 16 do 00 podjeżdżamy pod wskazany adres. Widzę, są dwa samochody i jeden z samochodów, który opisywaliście. Dobra, ja na razie zostawię tutaj samochód na sygnałach, bo jednak widzę, że jest trochę mało miejsca.
00 do 16 przyjąłem.
Dobra, panowie, brać cały sprzęt. Ja, słuchajcie, mam ze sobą taką specjalną strzelbę, czyli strzelba na gumowe kule. Już jej kiedyś używaliśmy. Mamy ją dlatego, żeby nie zabić osoby, która będzie w środku, a ewentualnie będzie stwarzała dla nas zagrożenie. Dobra, no to w takim razie 16 do 00 zgłaszam, że wchodzimy do środka.
00 do 16 przyjąłem.
Mamy ze sobą jeszcze taki battering ram specjalny, ale nie chciałbym używać go, bo on jest trochę... Za mało osób mamy, żeby używać. Dawać, dawać tutaj do mnie. Tutaj policja, mamy nakaz przeszukania. Jeśli ktokolwiek jest w środku, połóż się na ziemię i ręce do góry. W sensie chodziło mi, żeby uklęknęli, ale dobra, wiecie, o co chodzi, widzowie. Drzwi otwarte, wchodzimy. W ogóle zobaczcie, że tu jest jakiś przedpokój, ale on jest zupełnie pusty. Jakby on chciał się wyprowadzać teraz, skoro wie, że my go szukamy. Policja! O, otwarte drzwi! Ty, bo ktoś tu już poleciał. To jest jeszcze jedna osoba. O, to chyba tego mieliśmy zatrzymać. Ręce do... Odłóż ten nóż, odłóż ten nóż. Zatrzymaj się i ręce do góry, bo użyję broni. Zatrzymaj się, odłóż ten nóż. Powtarzam ostatni raz, odłóż ten nóż. Dobra, widzowie, słuchajcie, nie chciał odłożyć tego nożu. Odłóż ten nóż, ile razy mam powtarzać? No słuchajcie, no chyba będę musiał użyć paralizatora teraz, bo zobaczcie, że on totalnie nie chce odłożyć. O, zostaw, odsuń się! Dobra, szybko, szybko paralizator, odłóż ten nóż. Dobra, chyba już się poddaję teraz. Ja pierdzielę, jakie to było niebezpieczne. Dobra, biorę ten nóż. Nie, nie zbliżaj się do mnie, bo użyję paralizatora. Moi partnerzy powiedzieli, że tam jeszcze ktoś na dole jest, zaraz im pomogę. 16 do 00 zgłaszam, że zatrzymaliśmy osobę, którą mieliśmy zatrzymać, ale jeszcze jest ktoś w środku. Jesteś zatrzymany za ucieczkę przed policją i dodatkowo masz nakaz zatrzymania. Nie ruszasz się stąd. Uklęknij i się nie rusza stąd. Mam nadzieję, że on nie ucieknie. Jeszcze tutaj zejdę na dół, bo wiem, że kogoś jeszcze tutaj zatrzymali, tylko nie wiem, gdzie oni są. Czekajcie, tu są jakieś drzwi. Policja, jeśli tu ktokolwiek jest, ręce do góry. Bez gwałtownych ruchów. Kurde, patrzcie, jaki on duży dom ma, ale z tego, co widzę, tutaj jest czysto. Nie powinienem tego totalnie robić sam, ale nie wiem, gdzie oni wszyscy pobiegli. Czy oni za dom poszli? Oni znaleźli jeszcze tego typa, tylko nie za bardzo wiedzą, co mają z nim zrobić. Dobra, proszę pana, ja podejdę do pana bez gwałtownych ruchów, dobra? Ja poproszę od pana dowód osobisty i proszę, i zaraz jeszcze pana przeszukam. To jest jakiś Devan Watson, widzę w dokumentach. Nie mamy żadnego nakazu zatrzymania tej osoby, ale znajdował się jednak w tym domu, więc jest podejrzany. Nie będziemy go... A nie, w sumie możemy go zatrzymać na 48 godzin w celu przeszukania. O, ale miał metamfetaminę przy sobie. Także też jakiś dealer tutaj. No dobra, to w takim razie aresztujcie go. Aresztujcie go i tam na górę do mnie. Weźmiemy go razem z tym drugim zatrzymanym. 16 do 00 potrzebuję techników na miejsce. Chwilowo zatrzymaliśmy dwie osoby. Jedna osoba ma nakaz zatrzymania, druga, przy drugiej znaleźliśmy narkotyki.
W domu mi się wydaje jest czysto, przygotowali się jakby do ucieczki. Bardzo mało rzeczy jest w domu.
Tu 00, wysyłam techników.
Dobra, słuchaj, zatrzymałem też twojego partnera, tam widzę, miał narkotyki przy sobie. Więc wstań teraz z ziemi i udacie się z nami na komisariat w celu przesłuchania was.
00 do 16, zgłoś się.
16, zgłaszam się.
Nie potrzebujecie wsparcia jednostki do przewiezienia drugiego zatrzymanego?
Słuchaj, no mamy dwie osoby zatrzymane i lepiej ich nie przewozić jednym wozem, więc możecie przysłać wsparcie dodatkowo, nie? Są też dwa samochody tutaj, ja zostawię wszystko kryminalnym, którzy przyjadą.
To wysyłam w takim razie, poczekajcie na jej przyjazd.
Przyjął.
16, zgłoś się dla 00.
16, zgłaszam się.
Obok waszej lokalizacji jest jakiś mężczyzna, który awanturuje się z ludźmi. Prawdopodobnie jest pod wpływem narkotyków, udajcie się.
Przyjął, udajemy się na miejsce, jesteśmy przecznicę dalej stąd. My już, widzowie, jesteśmy przebrani w takie zwykłe stroje prewencji, bo już nie potrzebujemy jeździć w tych takich mocniejszych strojach. Wiecie co, czekajcie, sobie włączę może bomby, bo tak będzie lepiej sobie. I przejadę tutaj gdzieś na parking, się tutaj zatrzymamy i podejdziemy, zobaczymy, o co tutaj chodzi. 16 do 00 jesteśmy na miejscu, pochodzimy po parku i rozejrzymy się. Dałem rysopis tej osoby, która się kłóci i ona była, słuchajcie, w brązowym ubraniu, tak jak ta osoba tutaj mniej więcej. Oj, patrzcie, krzyczy. 16 do 00, wydaje mi się, że znalazłem tą osobę. Dobra, chodźcie, podejdziemy i go zatrzymamy. On uciekł, wydaje mi się, że nas zauważył. Zatrzymaj się, zatrzymaj się, odsuń się, odsuń się ode mnie, odsuń się ode mnie. Co on chciał zrobić tutaj? Szybko, szybko biegnijcie za nim, biegnijcie za nim. Dobra, ja pójdę na skuśki tutaj. 16 do 00 mamy pościg pieszy, osoba zaatakowała jakichś ludzi z boku, którzy, przypadkowych pieszych. Użyli paralizatora tutaj na nim i widzę, już się zatrzymuje. Dobra, łapy do góry, łapy do góry i na kolana. Na kolana! Czekajcie, wezmę jeszcze gaz pieprzowy, jak coś, żeby już nie stwarzał takiego nam zagrożenia, żeby nie uciekał. No połóż się, ile razy mam powtarzać? Dobra, zatrzymujcie go, zatrzymujcie, ja was sekuruję. 16 do 00, osoba została zatrzymana, zaraz powiem, czy będzie karetka potrzebna. Żebyście nie pisali, dlaczego ja od razu z paralizatorem na niego uciekłem, no ponieważ dostaliśmy informację, że on może być pod wpływem narkotyków, a taka osoba nie wiadomo co zrobi, może zaraz strzykawkę wbić z jakimś narkotykiem komuś, może mieć jakiś nóż przy sobie, dlatego ja jak najszybciej chciałem go obezwładnić. A ja podejdę jeszcze do tamtej osoby, słuchajcie, i zobaczę, czy ona potrzebuje pomocy, ta, która została uderzona. Chyba coś się stało z tego, co widzę. Dobra, chodźcie tutaj do niego, podejdźcie i go przeszukajcie, sprawdzimy, czy ma coś przy sobie, czy jakieś narkotyki i tak dalej. W sumie też możecie zrobić test na obecność narkotyków, nie? Ej, proszę pani, co się stało? Czyli jednak będziemy potrzebowali karetki. 16 do 00, karetka potrzebna na miejsce.
00 do 16 jest karetka już w drodze.
Ta osoba dostała w głowę, ją strasznie głowa boli. Dobra, to na razie nic nie pomożemy. Niech pani leży, słuchajcie. Trochę słońce tutaj na nią pada. Czekajcie, to ja zasłonię. <laughs> Nie wiem, czy to pomoże, ale proszę tutaj nie chodzić, proszę pani.
Nie przeszkadzać nam, proszę. Przy tamtej osobie słyszałem, że znaleźliśmy jakieś pigułki, więc będzie trzeba je przekazać na komendzie. Dobra, jeszcze zróbcie jej test na obecność narkotyków. No i jak coś, to po prostu... No i tak go zatrzymujemy, tak? Zaraz wystawimy powód zatrzymania. Karetkę już widzę, podjeżdża. Tam jej ta koleżanka, która z nią stała, została na razie przy niej, więc jak coś, to ona po prostu karetce powie wszystko co i jak. Ja go biorę tutaj do wozu, słuchajcie, żeby go przewieźć i tak jak powiedziałem, zaraz też wystawimy powód zatrzymania. Proszę się nie ruszać. A co tu tutaj za auto stoi? Ja zaraz sprawdzę, słuchajcie, czy z tym autem nie ma nic... Nie jest źle, ale nie, z tego co widzę jest wszystko w porządku. Takie auta, słuchajcie, bardzo często mają jakieś wybite szyby, czy po prostu są jakoś tak stuningowane, jak nie powinny. Ale dobra, widzę, wszystko jest z nim w porządku, także nie mamy się do czego doczepić. No nie mówcie, że mi GTA wywaliło w tym momencie. O, patrzcie, jaki tutaj samochód jedzie nowy. Brawo, policja. Brawo. A aż wam powiem, słuchajcie, co ostatnio zobaczyłem, co policja zrobiła. Ostatnio u mnie w mieście policja złamała chyba 3 przepisy naraz. Żeby wam to uzmysłowić, jak to się stało. Wyjechała z parkingu, który był przy drodze, o tak jakby tutaj była, podjechała pod prąd przez ciągłą linię, bez kierunkowskazu, dwa pasy jeszcze dodatkowo skręciła naraz i skręciła później no na strzałce w prawo. Nie wiem, czy <laughs> rozumiecie to, ale nie wiem, 3 albo 4 przepisy naraz, bez sygnałów, bez niczego, po prostu przejechali. I później tylko patrzę, że kobieta za kółkiem i tak z kolegą się zaczęliśmy <laughs> śmiać. Ja, ale <laughs> śmieszna sytuacja, muszę powiedzieć. Dobra, tak jak powiedziałem, wystawiamy tutaj powód zatrzymania. Dobra, no to naruszenie nietykalności cielesnej, bo tutaj uderzył tamtą kobietę, no i za to zostanie zatrzymany. No to w takim razie, słuchajcie co, wsadzamy go do radiowozu i przewozimy go na komendę. 16 do 00 wracam na komendę z zatrzymanym.
Przejąłem, wracajcie.
A jeszcze nie dokończyłem tej historii z tą babką z radiowozu. Jeszcze tego akurat nie ja widziałem, tylko mój kolega widział, że tam jakaś baba przechodziła po prostu sobie na ulicy. Nie wiem, czy na czerwonym świetle, ale na pewno nie po pasach i ta policjantka po prostu go odtrąbiła, nie? W sensie to jeszcze jest okej, ale naprawdę tyle rzeczy, <laughs> tyle przepisów, które złamała w jednym czasie, naprawdę czuję się bezpiecznie, jak ciul. Dobra widzowie, bo po raz kolejny wywaliło mi GTA, nawet nie zdążyłem przewieźć tej osoby na komisariat, słuchajcie. Dziękuję za obejrzenie odcinka do końca, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Ja jestem aktualnie teraz na wyjeździe, w sumie już jutro wracam, kiedy jest ten odcinek? Jakoś tak to działa. Ale generalnie jak przejadę, to sobie naprawię GTA, bo teraz nie za bardzo miałem czas przy nagrywaniu, bo mam bardzo dużo odcinków do nagrania na wyjazd. W każdym razie, koniecznie zostawcie łapę w górę, koniecznie zostawcie subika, filmy tak jak były, co 2 dni będą cały czas. No i dzięki za obejrzenie do końca, do następnego, siema, no i cześć!